Benjamin Netanyahu, Freddy Krueger Gacy, strzelec szkolny, mistrz świata wagi ciężkiej. Ten człowiek zabił wiele dzieci.
Moi przyjaciele, terrorystyczne państwo Izrael chce śmierci palestyńskich cywilów. Każdy mężczyzna, kobieta i dziecko w strefie Gazy. Izraelscy żołnierze celowo atakują cywilów. Strzelają rakietami w stronę szkół, szpitali i meczetów. Strzelają nawet do palestyńskich kobiet i dzieci, gdy próbują opuścić strefę wojny. Izrael celowo głodzi mieszkańców Gazy. Wszystkich. Wygrana, wygrana. Oni przegrywają. Chcę podziękować prezydentowi Trumpowi za jego przywództwo. Dziękuję prezydentowi Bidenowi za wsparcie i za to, że, jak sam mówi, jest dumnym syjonistą. Właściwie mówi, że jest dumnym irlandzko-amerykańskim syjonistą. Niech Bóg błogosławi wielki sojusz między Izraelem a Ameryką na zawsze.
USA, USA, ile dzieci zabiliśmy dzisiaj?
Pani minister, dlaczego prezydent Andrzej Duda chce, żeby Polska ignorowała nakaz aresztowania wydany przez Międzynarodowy Trybunał Karny?
Panie redaktorze, pan prezydent chce, aby w 80. rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego KL Auschwitz każdy przedstawiciel państwa Izrael, który będzie miał taką wolę, w tym pan premier Netanyahu, mogli wziąć udział w uroczystościach.
Izrael, jak każde inne państwo, ma prawo do samoobrony, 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 samoobrony.